Twój sposób na reset, jak ty odpoczywasz?
Oglądanie pewnie romantic comedies.
Gdybyś miała wyobrazić sobie taki dzień, kiedy masz tylko dla siebie, taki wiesz, wymarzony, to co robisz?
Zazwyczaj pracuję, jak mam czas dla siebie, ale czasami właśnie sobie pozwalam, żeby obejrzeć jakiś taki film, zamówić jakieś jedzenie i się wyluzować. Spotykam albo z przyjaciółmi. Ja mam tak mało wolnego czasu, że jak już mam wolny czas od rodziny i pracy, tak? To wolny czas z dziećmi to jest też dla mnie po prostu, to jest moje marzenie, że jak mam wolny czas i sobie blokuję czas, żeby być z dziećmi, to to jest cudowne, ale jeśli akurat dzieci są moich rodziców i mam taki totalny wolny czas, no to chętnie zazwyczaj spędzam czas z przyjaciółmi.
Przypominasz sobie taką radę, którą kiedyś od kogoś otrzymałaś albo przeczytałaś i ona ze sobą jest cały czas?
Cel twojego mózgu jest zapewnić twoje przetrwanie i dlatego najważniejszy fundament jest to poczucie bezpieczeństwa.